Są kłamcy, to są kłamcy i manipulatorzy. Bo idźmy po kolei. 2 dni temu minister rolnictwa na swoim Facebooku, na profilach wszystkich swoich mówił o tym, że albo miliardy euro na stół, albo weto. I jednocześnie napisał, żądamy Europejskiego Funduszu Wyrównawczego dla rolnictwa. Tego funduszu nie ma. Oni żądają, umowa miała być podpisana, no, ale funduszu nie ma. Mówił o tym, że się sprzeciwiają. Mogli się sprzeciwić, bo były dwa wnioski o odwołanie pani przewodniczącej Ursuli von der Leyen. Czy zagłosowali za nimi? Nie. Zagłosowali, żeby obronić panią Ursulę. A można było to zrobić. Francuski parlament zobowiązał rząd francuski, aby umowę Mercosur skierować do TSUE. Ja taki sam wniosek złożyłem formalny z miesiąc temu, aby polski rząd dokładnie to samo zrobił, aby tę umowę skierował do TSUE, bo ona jest naprawdę, wychodzi poza traktaty. Czy złożyli taki wniosek? Nie złożyli takiego wniosku. Teraz oni opowiadają, że przeszły poprawki pana europosła, byłego ministra Hetmana. I teraz jeżeli popatrzymy na te poprawki, to one właściwie niczego nie dają.